Dzień dobry. Czołem strażacy. Witam wszystkich bardzo serdecznie 11 listopada 2025 roku. Witając wszystkich w to szczególne święto, święto niepodległości, pragnę uczynić to hasłami dnia, które wyjmuję z Biblią na co dzień. W Księdze Jozuego w 8 rozdziale i pierwszym wierszu czytamy: Nie bój się i nie lękaj się. A Pan Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza w 9 rozdziale, wierszach 29 i 30 powiada: Wtedy Jezus dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech się wam stanie. I otworzyły się ich oczy. A my, łaskawy i dobrotliwy Boże, prosimy, dotykaj się i nas, aby otwarły się nasze oczy i uszy, byśmy mogli być dobrymi zwiastunami Twojej prawdy. Amen. Dziś właściwie zamykamy długi weekend. Wielu z nas go w różny sposób przeżywało i doświadczało. Dziś pięknie powiewają flagi państwowe. Jesteśmy zachwyceni, zauroczeni dzisiejszym świętem. Niektórzy z nas, ja także, przygotowujemy się do świętowania tego szczególnego dnia. Strażacy, a także inni przedstawiciele służb mundurowych otrzymają awanse na wyższe stopnie służbowe, otrzymają odznaczenia, wyróżnienia i tu im serdecznie gratulujemy. Ale cały czas człowiekowi towarzyszy jakiś dziwny lęk, jakiś dziwny niepokój. Pytamy niejednokrotnie, co dalej, co począć, co zrobić. Kiedy popatrzymy, co wokoło nas się dzieje, jesteśmy tym zaniepokojeni, zatrwożeni. Pytamy, czy podołamy, czy rzeczywiście przejdziemy zwycięsko przez ten czas próby i doświadczenia. I być może przed naszymi oczyma stają karty historii naszego państwa, kiedy także wielu pytało w 1918 roku, czy podołamy, czy warto w to wchodzić i walczyć o wolność.
Takie same pytania towarzyszyły Izraelitom, kiedy mieli wejść do ziemi obiecanej. Bóg obiecał im, że po okrutnych i strasznych latach niewoli egipskiej zaprowadzi ich do kraju opływającego mlekiem i miodem. I kiedy stanęli już przed wejściem do ziemi obiecanej, wielu zaczynało drżeć, wielu zaczynało pytać, czy to ma sens. Militarnie na pewno nie pokonamy tych, którzy mieszkają w tamtym kraju. Ale Bóg obiecał, że będzie ze swoim ludem i nigdy się nie wycofał z tej obietnicy. Bóg obiecuje i dziś, że będzie miał nas w swojej opiece. On nam to obiecał w chwili, kiedy zawierał z nami przymierze, przymierze Chrztu Świętego, kiedy powiedział do każdego człowieka, powiedział do ciebie i do mnie: moim jesteś, nie bój się, nie lękaj się, ja cię nie opuszczę, ja będę z tobą, ja będę cię prowadził wszystkimi drogami, ścieżkami życia. Ja jestem z tobą. I na pewno nie raz i nie dwa, drogi słuchaczu, drogi strażaku, doświadczyłeś tego, że Bóg ma cię w swojej opiece, że On trzyma cię za rękę i bezpiecznie prowadzi drogą życia. Owszem, na tej drodze pojawiały się łzy, na tej drodze pojawiały się i smutki, na tej drodze pojawiała się niepewność. Ale On był z tobą. Przypomnij sobie, kiedy wydawało się tobie, że w życiu jest bardzo ciemno i trzeba było poruszać się po omacku. Kto dodawał tobie sił? To Bóg. Czy poprzez drugiego człowieka stawał na twojej drodze życia? Czy poprzez swoje święte słowo? Czy poprzez piękną, nabożną pieśń, czy społeczność nabożeństwową? On jest z tobą. I ten Bóg chce, abyś także przejrzał na oczy, tak jak ci, którzy byli chorymi, którzy nic nie widzieli. On chce dotknąć i twoich oczu, abyś zobaczył to wszystko, co On w swojej miłości, w swojej dobroci tobie daje. Ale tu potrzeba pierwsze zatrzymać się przed Jezusem Chrystusem. Tu potrzeba wielkiej wiary, wiary zrodzonej ze słuchania Bożego Słowa. Tu potrzeba przyjścia do Chrystusa.
I może dziś, kiedy wszyscy się cieszymy, kiedy jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za wolną ojczyznę, za ojczyznę, w której może rozbrzmiewać Boże Słowo i nie prześladują nas za to, że wyznajemy wiarę w Trójjedynego Boga. Przyjdźmy do Chrystusa. Podziękujmy Mu za nasz kraj. Podziękujmy Mu za naszą ojczyznę. Zrzućmy przy pomocy Chrystusa ze swoich oczu łuski nienawiści, złości, uprzedzenia i obleczmy się w Chrystusową miłość, w Chrystusową dobroć, bo tego wszyscy potrzebujemy. Może zawołajmy, tak jak wołał Heinrich Giesen. Niech nadzieja nie stanie się dla nas rozmytą przyszłością. Nadzieja wzmacnia. Żyjemy nią przecież już teraz. Ty, oczekiwany, jesteś już między nami. Tak, Bóg jest między nami i ma nas w swojej opiece. Dlatego wołaj, przyjaciela mam, co pociesza mnie. Gdy o jego ramię oprę się, bać nie muszę się ani ronić łez, gdy o jego ramię oprę się. Bo Boże ramię to jest w ucisku pewny gród. Boże ramię do niebieskich mnie zawiedzie wrót. Pozostańcie z Bogiem. Błogosławionego świątecznego dnia. Strażacy, ile wyjazdów, tyle szczęśliwych powrotów. Niech Pan Bóg wam błogosławi. Z Bogiem.